Mati dwadzieścia trzy. Witam wszystkich tu serdecznie, wchodzi Mati i robi się niebezpiecznie, pozdro Mendi od Karynka i Mati to dodasz M A T R I X O N I X dwanaście dwanaście.
Idę ochłonąć. Nowy kolega wam poprowadzi live'a. Że... Ty, ty, nie zacinaj mi live. Live, nie zacinaj mi. Dobra. Przywitajcie kolegę, ja idę ochłonąć. Nie wierzę. Ja zaraz zejdę. Mati, przesadź. Dodam cię do znajomych na pewno. Ja, poczekajcie, nie wiem, co robić teraz. Macie jeszcze małpę. Będzie może ciekawiej. Sadziłeś. Nie rób tak więcej. Naprawdę nie rób tak. Nie rób. Wysadzasz troszkę. Wysadzasz troszkę. Przesadziłeś. E, no nie strzelaj we mnie, kolego, nie! Naprawdę, nie robimy tak. Bo zejdę na zawał. <laughs> I tyle.